Dzień dobry. Wśród powracających pytań i tematów, które budzą trochę wątpliwości i wręcz nieporozumień, pojawia się często pytanie, czy w buddyzmie są modlitwy. Znowu ta sama kwestia, do której już nieraz wracaliśmy. Istnieje polskie słowo modlitwa. Czy jeśli weźmiemy angielskie słowo prayer, które ma określoną konotację, w naszym, w naszej kulturze kojarzy się w pewien określony sposób. No, jest tutaj poważne pytanie, czy to, co w buddyzmie recytują e, praktykujący przez całe stulecia, czy jest formą modlitwy, czy nie jest. Czy nazywanie tego po naszemu modlitwą jest właściwe, czy nie. Muszę powiedzieć, że istnieje co najmniej kilka różnych pojęć, różnych wyrazów, które w języku tybetańskim oddają nieco inne formy duchowej praktyki, a wszystkie na polski przekłada się jako modlitwa, bo w naszym języku po prostu nie ma pojęć, które by tak rzeczywiście oddawały jeden do jednego to, co się rozumie po tybetańsku jako, jako te różne formy powtarzającej się, powtarzanej często duchowej praktyki. Pierwsze, najczęściej stosowane słowo to mynlam. Każdy Tybetańczyk, słysząc mynlam, po prostu wie, co to jest i nawet nie spotkałem się z jakimiś bardzo szczegółowymi opracowaniami, które by dawały jakiś rodzaj klasyfikacji różnych modlitw. No każdy wie, co to jest mynlam, każdy wie, co to jest soldep i tak dalej. Nie ma takiej klasyfikacji, więc jest to coś, co ja na potrzeby pewnego wykładu kiedyś sam stworzyłem taki rodzaj klasyfikacji i teraz spróbuję to powtórzyć. Otóż mynlam. Znaczenie mynlam jest takie. Myn oznacza dążyć do czegoś. Lam to ścieżka. Można więc powiedzieć, że to jest ścieżka dążeń, albo niejednokrotnie ja próbuję to tłumaczyć jako ścieżka dobrych życzeń. Jak wygląda mynlam? Mynlam oznacza, że wyrażamy jakieś szlachetne dążenie, jakiś rodzaj e, pozytywnego pragnienia. Na przykład, oby wszystkie istoty były szczęśliwe i posiadały przyczyny szczęścia. Oby wszystkie istoty były wolne od cierpienia i od przyczyn cierpienia.
A więc jesteśmy w sytuacji, w której zdecydowanie tak nie jest. Wiele istot nie doświadcza szczęścia, wiele istot popełnia negatywne czyny, a więc nie stwarza przyczyn szczęścia, tylko stwarza przyczyny cierpienia. Mimo że tak nie jest i mimo że my nie mamy żadnej siły stwórczej, żeby tak przemienić świat, żeby naprawdę wszyscy byli szczęśliwi i wolni od cierpienia, to jednak wyrażamy takie szlachetne pragnienie. Powtarzamy wielokroć. Wielu z nas, którzy są buddystami, znamy na pamięć, powtarzamy to wielokrotnie, zwykle nawet codziennie. Semcien tancien dewa, dandewe, dziuda, dembar dziurcik. Oby wszystkie istoty osiągnęły szczęście, przyczyny szczęścia, oby były wolne od cierpienia i przyczyn cierpienia i tak dalej. To jest typowy mynlam. Istnieje wiele dłuższych lub krótszych form takiego mynlamu. Więc myn to jest pewne pragnienie, szlachetne dążenie, a lam to ścieżka. Dlaczego można nazwać to ścieżką? Ścieżka oznacza zawsze coś, co prowadzi z punktu A do punktu B. Przestajemy być w miejscu A, przenosimy się do punktu B. Więc jeśli mówimy o duchowej ścieżce, to oznacza, że musi to nas w jakiś sposób przemieniać. Czyli pozbawić nas pewnego rodzaju niekorzystnych, niewłaściwych, szkodliwych cech, obudzić w nas jakieś dobre właściwości, jakieś dobre przyzwyczajenia. Wtedy można nazwać to ścieżką. Otóż powtarzanie takich właśnie szlachetnych, dobrych życzeń wielokrotnie bez wątpienia wpływa na nas. Przemienia nasze gdzieś głęboko zakorzenione nawykowe skłonności, przemienia nasze złe motywacje w dobre motywacje. To jest jeden powód, dla którego możemy nazwać mynlam. Możemy nazwać lam ścieżką. Drugi powód jest taki, że podobnie jak w innych wielkich duchowych tradycjach, również w buddyzmie wierzymy, że wyrażanie takich życzeń, przy czym też wypowiadanie ich na głos, nie pozostaje bez wpływu na otaczający nas świat. Co więcej, uważa się, że jeżeli wiele osób wypełnionych dobrymi intencjami spotyka się razem i wspólnie wyraża takie dobre życzenia, to może mieć to całkiem dużą siłę sprawczą. Dlatego w krajach buddyjskich, no na przykład teraz współcześnie w czasie pandemii, coraz słyszymy w takim czy w innym klasztorze rozmaitych tradycji buddyjskich praktykuje się różnego rodzaju mynlam, te modlitwy dobrych życzeń o to, aby cierpienie ludzi skończyło się, cierpienie spowodowane z tą pandemią i wiele innych rodzajów cierpień. Jest to powszechnie stosowane we wszystkich tradycjach buddyjskich. Więc w tym sensie mynlam jest jedną z form praktyki, którą często na język polski tłumaczymy jako modlitwę. Nie sądzę, że jest to modlitwa w takim znaczeniu, jak rozumie się to w religiach teistycznych, kiedy wierzymy, że istnieje Stwórca i błagamy Go o to, żeby w jakiś sposób wpłynął na tą rzeczywistość, bo nie wiem, ja akurat nie mam doświadczeń z praktykowania religii teistycznej. No, kilka miesięcy w życiu uważałem się w pewien sposób za hinduistę, wierzyłem w jakichś bogów hinduistycznych, ale to są jedyne doświadczenia właśnie z taką wiarą w jakichś bogów w moim życiu. Potem zostałem buddystą i więcej czasu poświęcałem, poświęcałem na Mynlam niż na inne formy praktyki. Tak, w moim przypadku tak jest. Bardzo wiele e, czasu poświęcałem na Mynlam i również na powtarzanie mantry. Inna forma praktyki, która też jest przekładana w naszych tekstach jako modlitwa, ma trochę inne podejście. Po tybetańsku nazywa się to suldep lub w zależności od dialektu można powiedzieć soldep, soldep, syldep, solwatappa, sylwatappa. Otóż słowo sylwa w tym przypadku ma podwójne znaczenie. Oznacza składanie darów, ale oznacza też wyrażanie próśb. Tap znaczy tyle, co dawać, dawać, rzucać, a więc można powiedzieć, że jest to zanoszenie próśb. A więc już widać, że z natury rzeczy takie podejście, taka praktyka zakłada, że istnieje ktoś albo coś, kto w pewien sposób jest potężniejszy od nas. Ma jakieś szczególne właściwości, szczególne moce, w zależności od tego, o jakim rodzaju soldep mówimy. Więc uznajemy, że istnieje ktoś lub coś, kto ma większą od nas moc sprawczą i my wyrażamy prośby. A więc soldep zawsze oznacza, że my prosimy kogoś o coś. Można powiedzieć, że w ten sposób z taki rodzaj praktyki jest bardzo dualistyczny. Jestem ja, jest jakiś obiekt życzeń, ale Mynlam też jest dualistyczny. Też jestem ja, życzę wszystkim istotom czegoś. Na wyższych poziomach duchowości, kiedy będziemy już faktycznie urzeczywistnionymi bodhisattvami, którzy posiadą, posiądą pradżnię, czyli mądrość rozumiejącą pustą naturę wszystkich zjawisk, wtedy też będziemy praktykować i Mynlam, i Soldep.
Ale jednocześnie wyrażając te dobre życzenia, będziemy świadomi tego, że ten, kto się modli, ten, do kogo zanoszone są prośby, albo w intencji kogo wyrażane są dobre życzenia, że w ostatecznym sensie są pozbawieni samoistnego, niezależnego bytu, że mają pustą naturę, a jednak zawsze, pamiętamy, że zawsze w buddyzmie, a w szczególności w buddyzmie Mahajany, mówimy o tej nierozdzielności zrozumienia pustki i współczucia. A więc nawet na wysokich poziomach bodhisattwy będziemy wyrażać prośby, mimo że będziemy świadomi, że ten, kto wyraża prośby, ten, wobec kogo są wyrażane prośby i prośby same w sobie, żadne z nich nie jest jakimś realnym, substancjalnym bytem. Trzeci rodzaj praktyki, czy też powiedzmy wyrażania życzeń, który też można nazwać pewnego rodzaju modlitwą, to jest ngoła, takie nosowe ngo, ngoła. Gdybyśmy w transkrypcji pisali, pisalibyśmy N G O, ngoła, ale wymawia się to oczywiście ngoła. Ngoła oznacza dedykację. Czyli to jest taka sytuacja, że zrobiliśmy coś dobrego, wykonaliśmy dobre działania. Wiadomo, że dobre działania przyniosą dobre rezultaty. To jest podstawowa nauka Buddy. Określone działania przynoszą określone rezultaty. Dobrymi nazywamy te działania, które przynoszą rezultat w postaci szczęścia, zadowolenia, satysfakcji. I kiedy wykonaliśmy to działanie, a więc, jak to się nazywa, zebraliśmy pewną zasługę, dedykujemy to szczęściu wszystkich istot. A więc nie myślimy, ok, wspaniale, zrobiłem coś dobrego, doświadczę dobrych skutków, tylko dedykujemy skutki dobrych czynów szczęściu wszystkich istot. To jest coś, co wykonujemy na końcu wszelkich pozytywnych działań, na końcu, yy, które wypełniliśmy dobrymi czynami. Zawsze dedykujemy zasługę szczęściu wszystkich czujących istot. Więc ktoś może zapytać, czy to nie jest zupełnie tak jak w Mynlam, kiedy też modlimy się o szczęście? No, z pewnego punktu widzenia można powiedzieć tak, jedno i drugie jest wysyłaniem dobrych życzeń, ale Mynlam możemy robić zawsze, nawet kiedy nie zrobiliśmy czegoś dobrego, nie zgromadziliśmy żadnej zasługi i jesteśmy w jak najbardziej nędznej sytuacji. Ani nie doświadczamy teraz skutków dobrych czynów, nie mamy ani dobrego zdrowia, ani bogactwa, ani dobrej sławy, a jednak życzymy, żeby wszyscy byli szczęśliwi.
Ngowa, dedykacja, to jest wtedy, kiedy zebraliśmy jakąś zasługę. Być może ona teraz dojrzała już w postaci jakiegoś szczęścia czy zadowolenia, a może jeszcze nie dojrzała. Zrobiliśmy coś dobrego, skutki przyjdą w przyszłości i w jednym i w drugim przypadku możemy dedykować nasze szczęście, obecne lub przyszłe, dobru wszystkich czujących istot. Wtedy jest to ngowa, a więc ngowa jest zadedykowaniem czegoś dobrego, co stworzyliśmy. Soldep w szczególności w praktyce Vajrayany, ale ogólnie rzecz biorąc w całej Mahajanie, w wielu sutrach Buddha opisywał, jak uczniowie zanoszą prośby do takich wielkich bodhisattvów, jak na przykład bodhisattva mądrości Manjushri, bodhisattva współczucia Avalokiteshvara, bodhisattva mocy i zdolności Vajrapani. Jest wiele przykładów tego, jak uczniowie zanoszą prośby o pewnego rodzaju inspirację, błogosławieństwo do różnych buddów czy bodhisattvów. Więc soldep szczególnie wiele stosuje się w Vajrayanie, ale ogólnie rzecz biorąc w tradycji Mahajany jest ich też wiele. Gdyby chcieć tak bardziej szczegółowo to analizować, z pewnością można się doszukać jeszcze kilka różnych innych rodzajów modlitw. Nie jestem pewien, czy wszystkie dałoby się zaklasyfikować jako, powiedzmy, podpodziały tych trzech, czy też, czy też może jako nieco jeszcze inną kategorię, ale zasadniczo, kiedy rozumiemy te trzy, mynlam, czyli takie wyrażanie dobrych życzeń, soldep, czyli prośby kierowane do buddów, bodhisattvów, oraz ngowa, czyli dedykowanie zasługi z dobrych czynów, to są wszystko trzy rodzaje duchowej praktyki, postawy, którą z powodu braku lepszego wyboru e, zwykle tłumaczymy na język polski jako trzy rodzaje modlitw. Dziękuję za uwagę.